Cześć, siemanko, witam was serdecznie e, w kolejnym odcinku. E, Dzisiaj co? Kontynuacja e, pierwszej części enzzo Kebab. Mm, Ostatnio odcinku skończyliśmy na tym, że ten gościu, który przyleciał statkiem kosmicznym, gdzieś w ogóle jakiś U F O, chce kebaba startego. I troszeczkę żeśmy się poddali w ostatnim odcinku. No bo skończyły nam się pomysły. No i ogólnie było ciężko. No bo wiecie, mamy tutaj tarkę. Coś można z nią zrobić. Ale nie dało się jej nigdzie wykorzystać, więc było ciężko. No i co? No i dzisiaj będziemy znowu próbować. Yy, ale pooglądałem trochę też yy, na internecie po prostu. Yy, I się dowiedziałem, że patrzcie. Trzeba zejść tu. Tu są planety. No. I tniemy. I tniemy. Dobra, teraz to bierzemy. O kurwa, zakończę. Dobra. <clears throat> No i tak. No i teraz kebabik będzie wyglądał tak, że dajemy to. To jest tak jak trawa, cię nieskończoność, nie? Są planety. Czekajcie, tarkę odłóżmy może. O. Dobra. I myślę, że tyle mu wystarczy. A jak nie, to zrobimy kolejnego z tymi planetami. No tylko, że to jeszcze dołożymy, nie? Dobra, ziomeczku, yy, zaraz będzie. Yy, cześć, słyszę? Kebab dobry. To jest, że niby konkurencja? Nie, bo to wasze już przed, nie? Tam widzicie, to jest takie. Dobra, nieważne. Tutaj już ten y, czeka. Aż mu dam kepsika. No, wiadomo. Wiedziałem, że się będzie smakować. Dobra, to lecę. Dobra, to leć. I to dosłownie. Mm, dobra. O kurde, co to jest? A, ukradłem ci kebaba, aby poznać tajny przepis. By stworzyć własną najlepszą restaurację. Nigdy mnie nie zatrzymasz. O ty kurde. Chodź tu. Gdzie on plas? Czekajcie, musimy go teraz zabić. Ja nie mogę być tak cały czas, nie? Wiecie, bo to byłoby mega proste. Chyba. Czekajcie. A, dobra, plankton. Plankton. Ej, faktycznie, no jak w SpongeBobie. On zawsze chciał wykraść przepis na, na te hamburgery ich. No i po nim.
No i pięknie.
哎
Lubię mówić sam do siebie.
哎
<laughs> O dobra, siema, już jestem.
嗯，
Co z sosem czosnkowym i frytkami. Nara. Yy, co to jest? No nie, czekajcie, to połóżmy. To. Dobra, teraz tak, z wołowiną. A nie, to nie to. W ogóle przepraszam aż za katar czy coś, ale coś mnie troszeczkę choroba zbiera i... <clears throat> Słuchaj, nie wiem, czy to jakieś przeziębienie czy coś, ale właśnie jakoś katar mam i no. Więc tak, dobra, tyle weźmiemy mięska. Yy, fryteczki, proszę bardzo. Dobra, co tam jeszcze? Sos czosnkowy na pewno był. Dobra. Yy, I co tam jeszcze chciał? Wołowinkę mamy, sos czosnkowy mamy, frytki mamy, dobra, wszystko mamy. Już się robi kebabik. Tylko dam do opiekacza. No dobra, już będzie. Yy, już się kebabik smaży w opiekaczu. Yy, także już wszystko będzie. Dobra. Proszę bardzo.
哎
Niam, niam, no wiadomo, ja umiem najlepsze. Dobra, zapraszam. O, co jest? Co to idzie? Jakaś wielka stopa? Kebab gigant. Gdzie ty żeś jest? O kurde. Chcę teraz. Ja być głodny bardzo. Duży kebab chcieć z kurczakiem. Duży kebab? Do prezydenta dawajcie dzwonimy. Ciekawe, czy to dzwoni. Stary, dobra, tam przywieź mi pięćset kilogramów mięska i dużego placka? No ba. Bez obaw. Już ogarniam. No widzicie. Idę, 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 idę. Idę. Aha, to tu, o kurde. O, placek jeszcze leci. O! Dobra. Mamy placek. <clears throat> Idziemy po e, składniki. Teraz tak. To jest to, że niby to mięcho? Nie, czekajcie. Nie, to chyba nie to. Czekajcie, bo my tu musimy jakieś mięso przecież zdobyć. To czemu tutaj mięska nie ma? Ja się pytam. O, tu coś jest. Nie, tu też nic nie ma.
Dobra, czekajcie. Zaraz coś wykombinujemy. Bo tym chyba to, co tam było, to było mięso, nie? Na pewno. Tu mam zero z dwudziestu pięciu. Kurde, nie rozumiem tego, no. Przecież to jest mięso, na pewno, nie? O kurde. Jeszcze spadłem. Dobra, czekajcie, wejdziemy jeszcze raz. Blok mięsa. Aha, może tak. Dobra, rozumiem. Szybko to idzie, więc... Dobra, skopiemy to szybko. Cyk, cyk. dwadzieścia pięć ma być. Dobra, idziemy. Teraz na drabinkę. Bum. Dobra. Dobra, teraz tak. O kurde, ale kebab będzie, nie? To tu wejdzie dwadzieścia pięć, to trzeba... O kurde. Trzeba będzie układać tak, wiecie. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak trzeba będzie. Zresztą teraz wam pokażę, o co mi chodzi. Tak jeszcze na tym trzeba będzie, nie? Nie, starczy. O kurde. O. Wziął sobie, nawet bez smażenia. Dobra, no widzi pan. Aż ten kebabik. O kurde. Do widzenia. Dzień dobry. Pięknie dzisiaj poszło, no wiadomo. Yy, dobra, zaraz wracam, tylko szybko się wysmarkam. Dobra. Yy, budka delikatnie ucierpiała się trochę, no wiadomo, nie? Yy, cieszę się, że już po wszystkim. Do zobaczenia jutro. Dobra, do zobaczenia jutro. The end. Koniec. Są chyba twórcy. Niech twe mądrości zostaną w pamięci. Polskie. Dubbing. Mistrz kebab dubbing. Aha, dubbing, dobra, rozumiem. Mm, dobra. No to co? Tyle, widzowie. Myślę, że w kolejnym odcinku będzie druga część tego kebaba, bo mi się bardzo podoba, więc co? Widzimy się w kolejnej części kebaba, w kolejnym odcinku, także yy, ja się z wami żegnam. Na razie, do kolejnego.